Cześć, jest godzina osiemnasta, sobota. Ja właśnie wstawiałam pranie, pewnie będziecie słyszeć tutaj w tle, bo oczywiście zapomniałam zamknąć drzwi od łazienki. Dzisiaj byłam w Ikei. Szczerze mówiąc, chciałam sobie popatrzeć trochę na tę kuchnię, ponieważ robienie kuchni zbliża się wielkimi krokami i mam nadzieję, że w tym miesiącu ktoś przyjedzie mi wymierzyć i no i zacznie tą kuchnię mi robić, tak żebym przed wakacjami chociaż ją miała. Powiem Wam szczerze, że zaczynam mieć różne pomysły na gotowanie i przydałaby mi się ta kuchnia już naprawdę, nie ukrywam. Dzisiaj jest taki pierwszy w miarę ciepły właśnie dzień i pojechałam do tej Ikei. Przy okazji tam, gdzie jest Ikea, jest takie centrum handlowe, pochodziłam po tych sklepach, słuchajcie, ludzi tyle, że po prostu masakra, tłumy, jest tydzień przed świętami, okej, da się jakoś to może zrozumieć, że są tłumy w sklepach spożywczych, ale w Ikei, w, w sklepach ciuchowych to jest szok po prostu, co lepsze. Wszędzie są promocje, w którym sklepie bym nie weszła, jest wyprzedaż, obniżki, pięćdziesiąt procent. Ja nie wiem, co się dzieje, ja nie wiem, czy Wy też tak macie takie przeczucia, czy przemyślenia jak ja, że kiedyś tak nie było? Czy mi się tak jakoś wydaje? Ja miałam jakieś wrażenie, że po prostu czekało się na taką wyprzedaż zimową i na wyprzedaż letnią. Natomiast tak pomiędzy to były jakieś takie pojedyncze dni, że był jakiś Black Friday. Znaczy kiedyś nawet tego nie było, to potem zaczął tak wchodzić, ale żeby tak ciągle były wyprzedaże, nie wiem, ja jestem w szoku. W ogóle dalej szukam półbutów. Zamówiłam takie z Pull and Bear, mówiłam Wam w ostatnim vlogu i zapomniałam Wam pokazać, ponieważ zaraz je oddałam, bo okazało się, że są za małe. Te buty z takim przyklapniętym tyłem, one są takie dziwne, bo niby ta czterdziestka jest dobra, ale jakoś tak nieładnie ten but wygląda. One lepiej wyglądają, jak jest jednak czterdzieści jeden, a ja noszę czterdzieści, jak wiecie. I właśnie zamówiłam sobie czterdzieści jeden, zamówiłam jeszcze jeden z Zary czterdzieści jeden, tak więc zobaczymy. Mam nadzieję, że uda mi się w końcu kupić półbuty, bo e, chciałabym pochodzić w jakichś normalnych butach. Ciągle łażę w tenisówkach i w adidasach, zresztą widzieliście w moich outfitach, więc z chęcią bym pochodziła chociaż do pracy w czymś trochę bardziej eleganckim. W każdym razie, ja biorę się, spiłowałam sobie paznokcie, będę malowała, dopiero jak y, powieszę to pranie, ponieważ y, jest na tyle ładna pogoda, że będę mogła wystawić to pranie na balkon, niech sobie stoi do jutra. Idę umyć pędzle, mam w ogóle dwa nowe pędzle, idę umyć takie moje standardowe, które używam. Powiem Wam, że przyzwyczaiłam się do tego pędzla, mówiłam Wam w, w tym filmiku o pędzlach z AliExpress, że on jest taki miękki, w ogóle dziwny, przyzwyczaiłam się do niego i jest okej, używam go teraz cały czas, taki mięciutki i miły, nic się z nim nie dzieje. Widzicie, czasami to pierwsze wrażenie jest takie mylne, tego oczywiście też używam cały czas, zobaczcie, jaki brudny. Muszę Wam powiedzieć, że najgorsze, co może być dla mnie, to pędzel do podkładu. Jak ja nienawidzę brudnych pędzli, to Wy sobie nie zdajecie z tego sprawy. Po prostu ja po dwóch użyciach już mi się nie chce używać takiego pędzla i zobaczcie, jaki on jest brudny. Ja go używałam pięć dni i jest po prostu, wygląda tragicznie. Muszę go umyć, bo już nie mogę na niego patrzeć. Ja zawsze myję raz w tygodniu te pędzle, ale ja chyba zacznę myć częściej te od pudru, bo od podkładu, bo wygląda po prostu, źle się nawet nim smaruje. Mam wrażenie, że takie smugi wtedy zostawia. I właśnie kupiłam sobie znowu kolejne dwa pędzle z AliExpress. Szczerze mówiąc, wyglądały na rysunkach troszeczkę inaczej i myślałam, że będą się trochę różniły od siebie, a one oprócz koloru tej tutaj, tego metalu, to one się nie za wiele od siebie, zobaczcie, różnią.
Ten pędzel, ten już używałam. To jest taki mały pędzel do podkładu, zobaczcie. I ten drugi, który przyszedł, ja tak patrzę, wydaje mi się, że ten właśnie, który już używałam, jest troszeczkę bardziej zbity od tego, ale nie wiem, zobaczymy, jak będę używać. Ja właśnie idę ten nowy też umyć i jutro zacznę go używać, bo jutro chcę nagrać Wam taki filmik z użyciem nowych kosmetyków, to właśnie użyję też tego pędzla i podlinkuję Wam na dole, bo ten pierwszy jest po prostu ekstra, sprawdza się rewelacyjnie, nakłada cudownie podkład i kosztował mm, dolar z małym hakiem, tak więc też Wam podlinkuję, znaczy podlinkuję Wam jeden, bo to chyba nie będzie znaczenia, tak coś czuję, że, że albo podlinkuję dwa, żebyście sobie zobaczyły, jaka jest różnica między nimi, natomiast na zdjęciu jaka jest różnica, bo tutaj to nie ma żadnej. Przynajmniej ja nie widzę. A może minimalnie? Przyjrzyjcie się, ja nie wiem. Ten jest chyba trochę bardziej taki prosty, a ten trochę bardziej taki, yy, taki, tak się rozszerza ku górze, tak mi się przynajmniej wydaje. Ja Wam podlinkuję, zobaczycie sobie, jeżeli będziecie zainteresowane, no ten na pewno, ten bardziej prosty jest po prostu, nie bardziej prosty, ten bardziej rozkloszowany jest rewelacyjny, ja go używałam i tego Wam polecam. Jeżeli będziecie chciały, to sobie go zamówcie. I co? Yy, I nie wiem, co będę jeszcze robiła. Na razie sobie oglądam filmiki, bo po całym dniu chodzenia właśnie postanowiłam, że sobie teraz tak posiedzę, nie mam żadnych planów, nigdzie dzisiaj nie wychodzę. Yy, jedyne co, to może sobie zmontuję filmik, nagrałam Wam, który puszczę Wam w środę, czyli przed tym vlogiem. Yy, I coś miałam Wam jeszcze powiedzieć. Aha, w tej Ikei oglądałam sobie tę kuchnię, tak chodziłam, patrzyłam, co tam ciekawego jest i... I co ja kupiłam? A, kupiłam sobie trzy szklanki takie do kawy, do herbaty. Fajne, takie dawno nie miałam szklanki, ciągle piję w kubku i kupiłam sobie takie szklanki i kupiłam sobie takie coś, to się nazywa, o Jezu, jak to się nazywa? Słuchajcie, to jest taki plastik szary i to się kładzie na zlew, na zlew i możecie sobie tam na przykład, nie wiem, zostawić sałaty, mięso, cokolwiek, żeby to skapało. Możecie też, nie wiem, sztućce położyć, yy, talerze, co chcecie. Możecie sobie to ułożyć, żeby to po prostu skapało, bo to się opiera jakby na boku zlewu. I powiem Wam, że rewelacja. To kosztowało siedem dziewięćdziesiąt dziewięć, akurat teraz mam w łazience yy, naczynia w tym, bo to też na umywalkę mi się akurat zmieściło i jak to wyschnie, ja Wam wszystko jutro pokażę. Ale powiem Wam, że to jest rewelacyjne, więc jeżeli macie mało miejsca, to możecie takie coś sobie położyć na zlew i po prostu rewelka. I co jeszcze kupiłam? To, to, te szklanki i... A, kupiłam dwie poszewki też na poduszki z Pepco. Już nie było wyboru, wczoraj była nowa gazetka, niestety już prawie nic nie zostało, więc jakieś tam dwie wzięłam takie, e, takie wiosenne, bo wiecie co? Czekajcie, Wam zresztą je pokażę. Słuchajcie, tak one wyglądają. No ten napis taki jaki jest, ale ogólnie są fajne. Ja Wam powiem, że ja do dzisiaj, do właśnie zanim te zmieniłam, miałam cały czas poduszki z reniferami z Pepco. Dajecie wiarę? Po prostu wiosna, lato na dworzu, a ja w ogóle renifery miałam na, na wersalce. Dlatego postanowiłam zmienić i póki co kupiłam sobie dwie takie i Będę do, jeszcze do, jakieś dokupię na pewno z czasem, jak się pojawią, no bo tak na siłę tam były jeszcze z jakąś czarną tam gwiazdką, ale nie chciałam brać, a te są ładne, podobają mi się, tak więc te sobie wzięłam, może wkrótce tu, Jezu, ale głośno ta pralka chodzi, może je tu położę docelowo, nie wiem jeszcze na razie. Póki co sobie tam stoją, ponieważ tam mam brzuski, tak jest ładniej wiosennie. I dobra, ja już słuchajcie uciekam, bo aż mnie, dener- mnie denerwuje ta pralka, nie wiem czemu nie wyłączyłam tego, nie zamknęłam tych drzwi. Także ja już uciekam i połączę się z Wami jutro, pokażę Wam jakiś może outfit, bo będę wychodziła i pokażę Wam właśnie to coś z Ikei, co jest po prostu rewelacyjne do właśnie do suszenia, tak więc do zobaczenia jutro. Cześć, już jest niedziela, tak jak Wam wczoraj mówiłam, że jest piękna pogoda, jest słońce i jest bardzo przyjemnie na dworzu. Tak, dzisiaj jak widzicie jest mega ciemno, jest zimno i ludzie chodzą w czapkach i w rękawiczkach. Po prostu takiej zmiany pogody ja jeszcze nie widziałam, żeby jednego dnia było prawie dwadzieścia stopni, a następnego pięć, tak więc właśnie dzisiaj jest pięć, mam nadzieję, że trochę przejdzie, przejdą te chmury i że ta pogoda będzie lepsza, bo słuchajcie, idą święta, ja bym nie chciała, żeby święta były takie zimne, bo człowiek, aż się nie chce człowiekowi z domu wychodzić. W każdym razie ja będę wychodziła, natomiast jeszcze się nie przebrałam, bo jeszcze muszę Wam wrzucić filmik, bo jak co niedzielę zresztą, e, muszę Wam wrzucić ten filmik i chcę Wam powiedzieć, że tu mi wczoraj coś wyskoczyło w kąciku ust. Na początku to był taki tylko pęcherzyk, nie wiedziałam, że to jest opryszczka, ponieważ ja nigdy w tym miejscu opryszczki nie miałam. Dzisiaj rano się budzę, a słuchajcie, mam pełno takich pęcherzyków, nie wiem, czy wy widzicie. Mam takie całe usta tutaj spuchnięte od środka i tutaj z zewnątrz. I bardzo mnie to boli, po prostu nie spodziewałam się opryszczki w tym miejscu. Ale z racji tego, że ta pogoda jest taka zmienna, to niestety ja tak właśnie, mój organizm tak reaguje, że ja zaraz dostaję opryszczki i... O, jakby słońce wychodziło, trochę jaśniej się zrobiło. E, w każdym razie muszę wziąć Heviran zaraz, żeby mi się jeszcze bardziej nie powiększyło, ale bardzo głupie miejsce. Ja przez wiele lat miałam opryszczkę tutaj na ustach i tutaj na brodzie, więc nie wiem skąd nagle pojawiła mi się tutaj. Nigdy tutaj nie miałam opryszczki, tak więc... E, no, to tyle. Chcę Wam jeszcze pokrótce tylko pokazać to, co wczoraj kupiłam w Ikei. I pierwszą rzeczą jest ta nakładka na zlew. Wygląda ona tak. To jest takie bardzo mocne tworzywo. Jak widzicie, ma tutaj w środku dziurki, więc możecie sobie to zaczepić na zlew i na przykład suszyć w tym naczynia, jak macie mało miejsca, albo zostawić, nie wiem, owoce czy warzywa, żeby sobie skapały. To jest naprawdę super przydatna rzecz w kuchni. Będzie pasowała do większości zlewów, ponieważ jak widzicie te boki tutaj, one są takie specjalnie dłuższe, żeby właśnie na każdy zlew to pasowało. Dodatkowo to jest takie bardzo, wiecie co, że jak nałożycie na zlew, to się w ogóle nie rusza, tak więc nie wiem, z czego to jest zrobione, ale to ma jakąś chyba taką wstawkę silikonową, zobaczcie. To ten pasek taki silikonowy i on się bardzo dobrze trzyma, jak właśnie nałożycie to na zlew, czy tam, ja mam teraz na umywalce, no bo póki co jeszcze muszę tak sobie radzić jakoś, ale słuchajcie, za siedem dziewięćdziesiąt naprawdę Wam polecam. Jeśli tego nie macie, nie widziałyście, to to jest na dziale tym kuchennym w Ikei, nie na dole, tylko tam u góry, gdzie są kuchnie. Ja to zobaczyłam na zdjęciach, inspiracjach takich kuchennych, bo sobie chciałam przejrzeć, zobaczyć, co oni tam ciekawego mają i właśnie zobaczyłam, że takie coś na zlewie leży i bardzo chciałam to kupić i naprawdę cieszę się, bo to na pewno mi się w kuchni przyda.
Kupiłam też sobie szklanki. Słuchajcie, bardzo brakowało mi zwykłej szklanki, ciągle tylko piję w tych kubkach i te kubki są, różnie z nimi jest. Niektóre ciężko jest domyć od herbaty na przykład, te bardziej takie chropowate. Ostatnio kupiłam takie śliskie, ciemne, brązowe, to z kolei patrzę, a w środku e, całe takie, wiecie, podrapane od łyżeczki, jak się miesza, tak więc e, średniej jakości są te kubki, nie ma co się oszukiwać. I teraz postanowiłam, że kupię sobie takie, o słońce wyszło, tradycyjne szklanki. One mi się, słuchajcie, kojarzą z takimi latami dziewięćdziesiątymi, jak panie siedziały w biurach i piły takie mocne kawy i jarały szlugi. I tak sobie właśnie pomyślałam, że ten kubek idealnie właśnie pasuje do tych lat dziewięćdziesiątych. W każdym razie brakowało mi takich szklanek, kupiłam sobie trzy, dzisiaj piłam w nim kawę i jest naprawdę mega duży, on nie wygląda, ale słuchajcie, tu jest pojemność, ja nie pamiętam ile tutaj jest, bo oderwałam te kartki, ale ta pojemność jest naprawdę duża, ona jest chyba taka jak kubek, coś mniej więcej takiego, ale fajne, bardzo mi się podobają te szklanki, bardzo wygodne są przede wszystkim i kosztują trzy dziewięćdziesiąt dziewięć. Dodatkowo kupiłam sobie jeszcze wazon, muszę go umyć, taki ten zwykły wazon za pięć złotych, ja kiedyś kupiłam takie mniejsze, co wyglądają jak butelki do mleka, też takie z lat dziewięćdziesiątych, ale niestety tamte wazoniki są takie na pojedynczego kwiata, na jakieś małe kwiatki, natomiast jak teraz na przykład e, mój tata przyniósł mi brzuski, to nie miałam gdzie ich włożyć i taki wazon się do tego przyda. pięć złotych, tak więc e, tanio, mega tanio. E, I to już jest wszystko. Ja idę Wam wrzucić ten filmik i ubiorę się, bo będę musiała wychodzić, pokażę Wam, co mam na sobie, ale póki co to nie wiem, co mam ubrać, naprawdę. No, aha, no i muszę łyknąć ten heavy run, także do zobaczenia za chwilę. Cześć, a dzisiaj już jest poniedziałek i jest mega słońce, ale nic bardziej mylnego, ponieważ na dworzu wcale nie jest ciepło. Mi jest teraz bardzo ciepło, bo mam dwa długie rękawy i stoję i się po prostu grzeję tutaj, bo w mieszkaniu moment się nagrzewa, tym bardziej, że u mnie od samego rańca tutaj grzeje z tej strony, ale na dworzu wcale nie jest tak gorąco. Wczoraj e, pojechałam na grilla, ostatecznie wyszło to słońce, pojechałam na grilla i niestety zmarzłam. Słuchajcie, było tak zimno, że po prostu siedziałam i się trzęsłam, bo jeszcze tam od trzecia, czwarta było ok, ale już piąta, szósta, słuchajcie, zaczęło się robić po prostu tak zimno, że ja miałam ręce jak lody po prostu, tak więc e, zobaczymy. Dzisiaj podobno jest ostatni taki ładny dzień, więc e, trzeba się nim nacieszyć. I chcę Wam powiedzieć, co ja mam ubrane dzisiaj, znaczy powiedzieć, pokazać. Mam na sobie ten, tak, to taką kurteczkę, nie wiem, narzutkę z Pull and Bear, którą pokazywałam Wam w, w moich, moim haulu wyprzedażowym. Pod to mam taką cienką bluzkę z Reserved z długim rękawem, e, e, zwykła czarna, nic specjalnego, bardzo taka przewiewna, ponieważ e, nie chcę aż za grubo się ubierać. O, telefon dzwoni. Do tego mam te spodnie z wysokim stanem i poniżej mam białe buty z Bershki, te na koturnie. Mam taki kawałek nogi widoczny, więc y, wydaje mi się, że nie zmarznę aż tak, więc y, biorę jeszcze okulary, moją torebkę i uciekam. Tak więc słuchajcie, życzę Wam miłego dnia, dużo słońca, mam nadzieję, że będzie to słońce jeszcze w tygodniu, nie, że to nie jest tak, że tylko dzisiaj jest taki piękny dzień. I do zobaczenia, hej!
Cześć, dzisiaj jest kolejny dzień, znowu jest mega zimno, ale wiecie co? Chcę Wam powiedzieć o jednej rzeczy, ponieważ wczoraj w pracy dowiedziałam się, że będą zmiany, będą bardzo duże zmiany, jeśli chodzi um, o mnie, o mój dział i zaczęłam tak się zastanawiać, czy ja lubię zmiany. Wiem, że zmiany są potrzebne i generalnie zmiany, które są świadomymi zmianami, czyli sami sobie w jakiś sposób zaplanujemy i dążymy, żeby coś zmienić. Zmiana często wiąże się z polepszeniem sobie sytuacji, no nie zawsze, ale często. Zresztą po to zmieniamy cokolwiek, żeby po prostu było nam lepiej. To wtedy to jest takie inne uczucie, bo wiecie czego, poniekąd wiecie, czego się możecie spodziewać i na co się piszecie. Natomiast e, mnie postawili trochę wczoraj przed faktem dokonanym i szczerze mówiąc, e, nie wiem, co mam myśleć. Dzisiaj rano się obudziłam tak o szóstej już i e, <laughs> tak o szóstej, obudziłam się o szóstej i tak sobie pomyślałam, że kurczę, nie do końca jestem przekonana, czekajcie, sobie krzesło tutaj przystawię, nie do końca jestem przekonana, przekonana czy, mm, czy jestem gotowa na takie zmiany, które mnie czekają, bo ja się przywiązuję do miejsca, do ludzi, do sytuacji, do wszystkiego, co się dzieje tak naprawdę. Pracując w jednym miejscu, ja pracuję w tej firmie osiem lat, na tym stanowisku, na którym jestem cztery. I przyzwyczaiłam się do jakiegoś takiego, do takiej codzienności, która tam jest, do obowiązków, które wykonuję. Jeśli chodzi o obowiązki, to prawdopodobnie jakoś diametralnie one się nie zmienią. Natomiast e, zmieni się miejsce, w którym będę, ludzie, z którymi będę przebywać i, i to mnie trochę przeraża, powiem Wam. Mimo tego, że znam większość ludzi w tej firmie, no bo tak jak mówię, pracuję osiem lat, to jakieś takie mam obawy, wiecie? Mm, nie wiem, chciałam tych zmian, e, znaczy chciałam zmian ogólnie, jeśli chodzi o pracę, natomiast nie wiem, czy, czy, czy o takich akurat zmianach marzyłam, więc jestem troszeczkę taka, mm, taka wiecie, no, no nie wiem, co o tym myśleć po prostu, trochę jestem przerażona. Jutro mam mieć rozmowę e, z moim nowym szefem a propos właśnie tego, co mnie czeka, co będzie. Nie znam jeszcze tego człowieka, więc, e, więc no jestem trochę, znaczy no trochę, no jestem ciekawa, ale zobaczymy, jak to przeżyję. Już po dzisiejszym, jak wstałam o szóstej rano, wiem, że dzisiaj pewnie znowu nie będę spała, ponieważ e, no, no tak mam, tak mam, że się zastanawiam i, i za dużo myślę po prostu o pewnych rzeczach. Podziwiam ludzi, którym zmiany przychodzą tak, wiecie, po prostu tak. Nie ta praca będzie inna, nie to będzie tamto, wiecie o co chodzi, takie wszystko podchodzą na luzie i dzięki temu chyba zyskają, bo osoba, która tak kurczowo trzyma się jednej rzeczy, jednego miejsca, jednej pracy, chyba nie jest w stanie dużo zyskać w życiu, tak mi się wydaje, no chyba że ktoś ma super po prostu życie i wszystko jest po prostu idealne, no to oczywiście zmiany nie są potrzebne, natomiast mm, każdy chyba z nas chce zmian, tak mi się wydaje. Nie każdy jest skłonny coś zmienić w swoim życiu, ale każdy chyba Tak mi się wydaje, w jakimś aspekcie życia chciałby coś zmienić i albo to robi, albo po prostu czeka, aż coś się samo zmieni, bo po prostu boi się cokolwiek zrobić. Ja mam wrażenie, że po prostu... E, ale teraz wyszło, wyszło słońce. Z racji tego, że e, ja bałam się przez długi czas, znaczy bałam, jakoś tak nie miałam pomysłu, co mogłabym zrobić, to po prostu los mi sam zesłał te zmiany, które właśnie nie wiem do końca, czy one będą na plus, czy, czy niekoniecznie, więc no tego się trochę obawiam, ale no zobaczymy. Powiem Wam, że ta pogoda mnie wkurza, jest takie są chmury, jest tak zimno, że już wczoraj tak się zrobiło. Ja Wam mówiłam, że, że jest słońce, ale było tak strasznie zimno już po południu i teraz jest dokładnie to samo, więc, yy, więc no nie wiem, ja idę dzisiaj w tej bluzce z Pull and Bear i mam do tego, butów jeszcze nie mam, ale ja założę na pewno te, wiecie, mm, mam spodnie z wysokim stanem, te ze Stradivariusa, bardzo je lubię. I na pewno mam jeszcze kapcie, założę te buty z, z Bershki, te na, na koturnie, ponieważ e, jakoś tak, nie wiem, wygodnie mi się w nich chodzi, natomiast e, będę miała znowu nogę na, wiecie, na wierzchu, więc ja nie wiem, czy ja nie zamarznę, bo jest taka dziwna ta pogoda, jest bardzo zimno. Tak więc, no zobaczymy. Okej, ja uciekam pomału, bo muszę... A, jest dopiero piętnaście po ósmej, mam jeszcze w sumie piętnaście minut, muszę sobie wziąć coś do jedzenia na dzisiaj i spakować i tyle. I o wpół do będę jechała do pracy. No nie wiem, słuchajcie, trochę taka marudząca jestem, ale jestem po prostu pełna obaw, bo nie wiem, co będzie jutro. Tak więc, no zobaczymy. Na pewno się do Was jutro odezwę i Wam powiem, jak poszło. Cześć, a dzisiaj jest czwartek rano, godzina ósma dziesięć. Ja jeszcze jestem w domowym stroju, ponieważ zmyłam sobie podłogę w sypialni. Pomyślałam, że skoro mam jeszcze dwadzieścia minut, to zmyję sobie tą podłogę i rozłożę dywan, który kupiłam w Biedronce. Teraz od poniedziałku były takie fajne dywany i w ogóle różne fajne rzeczy do domu. Kupiłam też dwie poszewki na poduszki, takie na te jaśki za dwa dziewięćdziesiąt dziewięć, takie brązowe. Dywan kupiłam taki beżowo-brązowy, bo myślałam sobie, że mm, trochę wygłuszę jednak to mieszkanie właśnie dywanami. Na początku nie chciałam mieć w ogóle dywanów, ale wiecie co, wczoraj naczytałam się tyle o tym, że jednak dywan i im więcej, przede wszystkim dywan i dodatkowo materiały wszystkie, które są w pokoju, czyli zasłony, firany, poduszki, cokolwiek macie, oczywiście meble, powodują, że te pomieszczenia stają się mniej takie mm, odbijające echo i to samo będzie z sąsiadami. Nawet jak my będziemy mieli dywany, to będziemy to mniej słyszeć. Nie wiem, jak to działa, ale podobno dźwięk tak się niesie, że po prostu warto te dywany mieć. I dlatego kupiłam sobie jeden taki dywan. On nie jest za duży, ale wydaje mi się, że to wystarczy, jeśli chodzi o podłogę. Dodatkowo jeszcze coś wykombinuję. Myślę teraz o tych zasłonach właśnie, czy też nie kupić. No i coś jeszcze pomyślę. Zobaczymy, na ile to stłumi ten dźwięk. Co prawda mój sąsiad z dołu e, ostatnio odpukać troszeczkę się uspokoił, natomiast on tak głośno, słuchajcie, gada. On ma puste mieszkanie, on nie ma mebli w ogóle, bo tutaj kolega mi mówił, że był u niego, bo on jest w zarządzie, był u niego po jakieś podpisy, mówi, że on ma po prostu puste mieszkanie, więc to echo tak się niesie. Ja zauważyłam, że nawet w moim mieszkaniu jest echo, dlatego mm, warto chyba kupić te dywany. Tutaj do dużego pokoju też będę musiała kupić.
Ja tego nie robiłam też dlatego, że jestem jakby ciągle w trakcie remontu, wszędzie stoją klamoty, zobaczcie, muszę stać w takim miejscu po prostu dziwnym, ale no nie mam gdzie nagrywać. Wszędzie coś stoi, więc pomyślałam, że rozkładanie dywanów to nie jest najlepszy pomysł, ale w sypialni mogę rozłożyć, tam już jako tako remontu nie ma, nic nie, już tam na razie nie będę robić, więc, więc myślę, że może sobie ta wykładzina tam leżeć, wykładzina dywan, tam nawet jest napisane, że ten dywan jest wygłuszający, no zobaczymy. W każdym razie chcę Wam jeszcze powiedzieć, że wczoraj byłam w kinie, już po raz chyba ostatni grali e, Zwierzęta Nocy. Ja w ogóle czekam na Szybkich i Wściekłych, ja uwielbiam ten film, także to jest już takie, robi się coraz bardziej fantastyczny, natomiast, znaczy on zawsze był fantastyczny moim zdaniem, tak trochę, a teraz to już w ogóle ta, ta część, która teraz będzie w kinie, jest mega po prostu science fiction. Natomiast e, czekam, nie mogę już po prostu się doczekać tego dnia, kiedy będzie w kinie, chyba od dwudziestego pierwszego czy od siedemnastego kwietnia, jakoś tak. Ale wczoraj byłam na, tych na tym filmie Zwierzęta Nocy. On był już grany, tak mi się wydaje, po raz ostatni. To był tylko jeden, jeden seans na dziewiętnastą pięćdziesiąt. Czytałam bardzo dobre opinie, że jest to dramat, thriller, coś trzymającego w napięciu, co warto zobaczyć. I muszę Wam powiedzieć, że jakoś do połowy ten film faktycznie był... Ogólnie może tak, ogólnie cały film jest mega dziwny. Kończy się tak, że po prostu, słuchajcie, wszyscy byli w szoku, że on się skończył tak nagle, ale to już jest któryś z kolei taki film, który widziałam w kinie. Ym, Sama fabuła, to co się dzieje w tym filmie, to nie jest nic takiego, wiecie co, ten film podobno ma po prostu poruszyć nasze emocje, bardzo skrajne, bo tam jest e, generalnie dużo smutku, żalu, jakiegoś takiego, e, no nie wiem, takich raczej złych emocji e, jest dużo w tym filmie i powiem Wam, że może tak jest, bo myślę, że warto go zobaczyć, natomiast troszeczkę jest też przynudnawy. Nie będę Wam mówiła, że tam jest akcja cały czas i w ogóle siedzicie dwie godziny, bo on trwa dwie godziny i i jest fajnie, bo w pewnym momencie troszeczkę zaczyna się to robić już nudne. No ale mimo wszystko spoko. Myślę, że warto zobaczyć taki film, jeżeli oczywiście lubicie takie pokręcone filmy, w których nie wiadomo o co chodzi. Ja jeszcze z chęcią poczytam sobie jakieś recenzje dzisiaj i dowiem się więcej o tym filmie, bo szczerze mówiąc, myślę, że każda osoba inaczej ten film zinterpretuje i, i indywidualnie do niego podejdzie, także no zobaczymy, poczytam sobie coś. W ogóle też wzięłam się za kończenie znowu kosmetyków. Ja mam taki czas, że dokupuję, bo ciągle mi czegoś brakuje, mam jakieś potrzeby, moja skóra ma jakieś potrzeby i dokupuję jakieś kremy, balsamy i tak dalej. Teraz jest znowu czas wykańczania, powiem Wam, że bardzo dobrze mi idzie. Dopiero wodenko, znowu mam sporo opakowań, tak więc fajnie. Dodatkowo jeszcze powiem Wam o tej promocji rossmannowskiej. Pewnie wiecie, że jak się tam zarejestrujecie w tej aplikacji, to Macie trzy produkty od dwudziestego chyba do trzydziestego kwietnia jakoś tak, e, minus pięćdziesiąt pięć procent. Ja nie za bardzo rozumiem, co to znaczy trzy różne produkty, bo tam tak jest napisane, że trzy różne, czyli to znaczy, że co, z każdej kategorii, w sensie tusz, podkład na przykład i puder mogę wziąć, czy jak to wygląda, bo właśnie teraz nie wiem. Ja szczerze mówiąc za dużo nie chcę kupować, natomiast będę kupowała rozświetlacz z Wibo, ten srebrny, kulki takie rozświetlające też chcę kupić i myślałam nad tuszem. Może jeszcze tą kredkę z Wibo do brwi. Yy, I to chyba wszystko, więc, yy, więc no ciekawe, jak wiecie, to dajcie znać, bo może pracujecie w Rossmannie albo macie znajome, to, to będziecie wiedziały, o co chodzi, bo ja tak nie za bardzo to zrozumiałam, co oni tam napisali, szczerze mówiąc. Trzy z tego, no ale pięćdziesiąt pięć procent to już jest fajnie. Warto wziąć nawet coś droższego i spróbować sobie przetestować. Ja podkładów jednak chyba nie będę brała, bo mówię, Kamilka mi jeszcze przywiezie ten, z, ten Fit Me z Anglii. On już teraz jest w Polsce, natomiast no ja tego nie widziałam, więc ona mi przywiezie, ale to jest chyba, ona przywiezie mi kolor, którego chyba w Polsce nie ma, tak mi się wydaje. Bardzo jasny, taki jaśniutki żółty, więc na pewno Wam pokażę. I to już jest wszystko. Mam nadzieję, że podłoga mi wyschła. Położę sobie ten dywan teraz, no i będę się szykowała pomału do pracy, bo już jest szesnaście po, tak więc dziękuję Wam bardzo za oglądanie i zapraszam na kolejne filmiki. Cześć!